Hej, witam Was bardzo gorąco, ja jestem Luca, to jest kolejny odcinek z serii Old Play Robin Hood Legenda Sherwood. Mam nadzieję, że pamiętacie, co robiliśmy w ostatnim odcinku, albowiem poczułam się jak ksiądz mówiący z ambony, albowiem coś tam, coś tam, mniejsza z tym. W ostatnim odcinku byliśmy w Derby, tam ratowaliśmy braciszka Taka i mieliśmy małe spięcie z czerwonym paladynem, który był stosunkowo trudnym przeciwnikiem, ale poradziliście mi już, jak sobie radzić z takimi przeciwnikami, bo do tego będzie nam niezbędny mały John. Muszę go częściej wykorzystywać, tak jak mi radziliście. Anyway, dzisiaj idziemy do Lincoln, ponieważ z York maszerują na Lincoln oddziały księcia Jana. W Lincoln, mam nadzieję, że pamiętacie, jest nasz ukochany wuj Godwin. Wróg oblega Lincoln. Musimy pomóc Sir Godwinowi obronić zamek. Aby tego dokonać, Robin musi zapełnić wszystkie miejsca przeznaczone na tarczę. By zdobyć tarczę, można wysłać do Godwina ludzi, ryzykując, że się ich utraci. Można też wesprzeć sojuszników dużą kwotą pieniędzy. Oczywiście Robin zawsze może zdobyć tarczę, zostawiając zasadzkę na żołnierzy wroga. Mamy teraz 46 tysięcy w złocie. Na okup potrzebujemy chyba 100 tysięcy, dlatego możemy sobie kupić jedną z tarcz. Tarcza kosztuje 2000, to w sumie nie jest aż tak dużo, nie? I możemy sobie wysłać jeszcze troszeczkę ludzi. Ach, on mi teraz ich zacznie zbierać tutaj.
Potrzebuję ochotników. Anglia cię potrzebuje.
Wow, jak się ładnie pogrupowali.
Mam plan.
Anglię ci potrzebuję.
Potrzebuję ochotników.
Ty jesteś ochotnikiem. Ty jesteś ochotnikiem.
Uważaj.
I jeszcze ktoś?
Niech odwaga cię nie opuszcza.
Okej. Tak. Misja zakończona sukcesem. Wojska Jana poniosły klęskę. Gratulacje, Robinie. Godwin i Ranulf mobilizują swych ludzi. Musimy wykorzystać to zwycięstwo i przejąć inicjatywę. Ranulf uważa, że nadeszła pora ataku. Militarne plany Ranulfa powiodą się pod warunkiem, że uda nam się przejąć kontrolę nad Derby. Lepiej będzie dla nas, jeśli dokonamy tego jeszcze zanim książę Jan przyśle posiłki.
Tutaj nie będziemy handlować za tarczę, tutaj po prostu rozpoczniemy tą misję jako my i tak wydaje mi się będzie znacznie ciekawiej.
No to broń się.
Weźmiemy nasz stały skład, czyli oczywiście tego, kto <laughs> nas będzie leczył, bo tego potrzebujemy naprawdę, naprawdę bardzo. Tak pójdzie z nami. Nie będziemy brać Statleya, bo to Statley.
Uderz mnie!
Ja nie lubię grać Statlejem, nim się ciężko gra i bardzo często ginie. A tego byśmy nie chcieli, bo przerwałoby mi to całą misję.
No to broń się. Uderz mnie!
W miarę wszystko macie i ty, Robin, też jeszcze idź. A wy wracajcie do swoich obowiązków, moi mili.
Dalej, dalej!
No
To broń się.
Dzisiaj powinno nam się w miarę wszystko dobrze udać, mam nadzieję. To nie jest jakoś specjalnie trudna misja. Polega głównie na biciu się z żołnierzami. No tak, chociaż bicie się z żołnierzami to nie jest moja mocna strona. Zresztą, ojej, trochę się pospieszyłam, widzę, z tym wysyłaniem was na misję. Czekajcie chwileczkę, ja sobie ich tu wszystkich ładnie pouleczam. Co by chłopaki... Co by mogła ich właściwie z czystym serduchem posłać na tą misję.
Coś słyszałem.
Pewna, że zrobiłam wszystko, co zrobić mogłam, żeby ich obronić. Nie mamy niestety żadnych koniczyn, co jest bardzo, bardzo, bardzo złym znakiem. Żaden z moich bohaterów nie może niestety zginąć, ponieważ od razu skończy mi się gra. Nie mamy tej takiej wygody, jakby tego zaplecza, które pozwala mi na pomyłkę jedną, czy też dwie. Ostatnio mieliśmy ile? 4 koniczyny i wszystkie poszły w siną dal, <laughs> że tak powiem. Chciałam powiedzieć bardzo brzydko, ale nie będę taka. Tak. Zobaczmy ten czarny zamek. Oddziały Jana słabną. Niestety nie na tyle, aby Ranulf był w stanie przejąć zamek przy pomocy obecnie posiadanej przez siebie broni. Namawia Robina, aby ten niepostrzeżenie wdarł się do fortecy i osłabił systemy obronne. Lord Scatlock jest jednym z najlepszych generałów księcia. Musimy go wyeliminować. Aby dokonać tego z honorem, Robin musi go odnaleźć i wyzwać na pojedynek. I tak też zrobimy. Jak widzicie, tutaj już się całkiem srogie rzeczy dzieją. Mamy tutaj dwa typy żołnierzy, zielonych, czyli tych naszych, i niezielonych, czyli nie naszych. Proste i logiczne. Mamy też tarcze, które widzicie pierwszy raz. Przynajmniej w moim let's playu oczywiście. Tarcze można przejąć w następujący sposób, wyeliminując na przykład tą grupę. Dostajemy dwie w tym przypadku tarcze. Tutaj ta cyfra oznacza, ile tarczy dostaniemy. W sumie musimy zebrać wszystkie te tarcze. Tarcze są na przykład za obniżenie mostu, za pokonanie grupy przeciwników i tak dalej, i tak dalej. Także chyba wypadałoby się już wziąć do roboty.
Czy co?
I troszeczkę im pomóc. Mówiliście mi, że mały John może ogłuszyć każdego, bez znaczenia, czy jest to paladyn, czy nie paladyn.
Żaden z ciebie mocarz.
O, faktycznie, mieliście rację. Bardzo fajnie.
Broń się, bandyto!
Och, paladyn versus paladyn. Który wygra?
Jeszcze zobaczysz.
Ja wygram. Znaczy, da, mały John wygra.
Przeciwnik. Dostałem go!
Gdzie jest... Ale nie chcemy małego Johna, chcemy tylko was. A chociaż nie małego Johna też chcemy. Dlaczego się chowam? Chowam się dlatego, że może mi tu nagle przyjść przecież jakiś koleś zupełnie, który nie wiem skąd by się tutaj wziął i byłoby to troszeczkę...
Widziałem cię! Bandyto! Beze mnie!
Oj, co tam się stało? Troszeczkę niefortunne.
Ups, wiejemy! Żegnaj!
No ale wy tam wejdźcie z powrotem, proszę, ja was. Ja tylko Robina potrzebuję teraz, bo musi mi ktoś tam postrzelać. Co, nie mieścicie się tam? Ale jazda. Dobra, to po prostu stójcie tutaj. Może was tu nikt nie znajdzie.
Stać!
Potrzebujemy zabić tego pana.
Wiejemy! Tam! Ludzie!
Okej, nie da się go zabić chwilowo.
Ej tam, nie ruszać się!
Spróbujemy tych tutaj wyeliminować.
Widziałem cię!
Nie wiem, czy się uda, ale możemy spróbować.
Żegnaj! Czy on śpi?
No dobra, tego sięgnęłam.
Co on takiego wyrabia?
Znaczy Robin oczywiście sięgnął. Możemy jeszcze z tym spróbować.
Ej tam, nie ruszać się!
Aj, straciłam strzały tylko.
Widziałem cię!
Dobra.
Wiejemy!
Tu mamy łuczników, ale oni się chyba nimi zajmą.
Beze mnie!
Dlatego możemy spróbować tych tutaj załatwić.
Widziałem cię!
Okej. Jak widzicie, mury nie za wiele im dają.
Nie żyje! On nie żyje! Wiejemy!
Całkiem nieźle.
Aj, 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 nie pchaj się tam za mocno, Robin, żeby coś ci się nie stało. Byłoby to stosunkowo niefortunne. Tu na pewno ktoś będzie.
Czy on śpi?
Tu zawsze ktoś jest w środku. No, oczywiście.
Nie żyje! On nie żyje! Żegnaj! Co? Kto?
O, czterech za jednym razem prawie, że.
Beze mnie!
Ej, no wróć! Jak już was biłam wszystkich, to ciebie też.
Namierz cel!
No.
Żegnaj!
Dobra. Tych mamy z główki.
Mów, kim jesteś! Nie żyje!
Nie, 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 nie.
On nie żyje!
Wyjdź, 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 bo tam jest łucznik i sporo kuszników. To by się mogło...
Broń się.
Aj, to się źle skończy.
Sierżancie, obawiam się, że on nie żyje.
Dobra.
Tędy, sierżancie.
Podejrzewam, że to jest łucznik, którego muszę jeszcze zabić, żeby te dwie tarcze zdobyć. Ale on musiałby tutaj najpierw przyjść, niestety.
Czy on śpi?
No właśnie, nie mam zasięgu tyle. Idealnie.
Żegnaj.
Mamy tarczę, więc chłopaki mogą przejść dalej.
Mają łuki!
Nie, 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 nie wchodzimy tam, bo widzę, że kusznicy tam są, oni mogliby mnie zauważyć. I podejrzewam, że bardzo by się to źle skończyło, dopóki się nie zajmą sami sobą. Co już nastąpiło, nie będziemy się tam pchać. Dobra. Ty. Ty. A ciebie na chwilę olewamy.
Ludzie!
Ojej, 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 ktoś do mnie strzela. Niedobrze, bardzo niedobrze. Robin, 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 postaraj się, chłopaku. Dobra. Tych mamy z głowy.
Czy on śpi?
O, was jeszcze mogę sobie postrzelać. No dobra, dzięki, zmarnowałeś mi strzałę. No ale teraz już stąd spadamy i to jak najszybciej.
Dopadnę cię!
Ale Robin, ruchy, kochany ty mój. Dobra. Tą część mamy ze sobą. Pozwolicie, że sobie zasejwuję, bo boję się, że coś mi się tutaj spieprzy. Derby. Idealnie. Ojej. Widzę, że małego Johna tam potrzebujecie.
Łucznicy za plecami!
Tylko tak zdrowo walnij. O, the fuck, John! Co ty robisz, człowieku? Nie tak to miało być.
Będę musiał się tym zająć.
O matko boska, ten jak ich walnął, to wszystkich rozłożył. Idealnie po prostu.
Jeszcze zobaczysz!
Tak. John, ogłusz go po prostu. Dziękuję, tylko o to mi chodziło. Dobra, w każdym razie paladynów, jak widzę, mamy z głowy. Chłopaki powinni się już tym zająć sami. A my tymczasem zajmiemy się tymi łucznikami, bo widzę, że tutaj jest tarcza do zdobycia.
Nie żyje, on nie żyje. Co?
No, chodź, malutki.
Kto?
Dobra. I jeszcze tych dwóch.
Widziałem cię!
No, chodź, malutki.
Co? Wstawaj na ziemię! Leżeć! Leżeć, chłopaki, leżeć. Nie, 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 stary, nie podnoś go przez przypadek.
No, chodź, malutki.
No właśnie, dobra, mamy tarczę. A, mogę swoich ocucić, fajnie. Bo widzę, że ich kompanii niespecjalnie mają na to ochotę. Wstawać, chłopaki, wstawać. Fajny ten dźwięk jest.
Zarąbisty. O, więcej was tam jest do cucenia, widzę. Dobra, już chyba wszyscy. Teraz tutaj co my mamy za przeciwników? Mamy kuszników, więc na pewno przydałby mi się tutaj Robin bardzo. Dobra, chodź tu, Robin. A was wszystkich mogłabym już właściwie przesunąć chyba w te granice. Mam nadzieję, że tam nie ma nikogo w środku. Gdzie jesteś, Robin? O, proszę, jak ładnie. Złoto. Jak milutko. Tutaj jest Godwin, z tego co pamiętam, więc tam na razie nie idziemy. Tutaj mamy inne tarcze do zdobycia. Mam nadzieję, że pójdziesz dobrą drogą, Robin, dlatego nie będziemy ryzykować, <laughs> bo mógłby wyjść tędy, to też mi się czasem zdarzało. Nie wiem, czy oni mnie zauważą. Cholera, zauważyli mnie. Dobra, whatever. Spieprzamy.
Kto tam idzie? Pokażcie się!
Zastanawiam się, czy tutaj idzie jakoś... A, idzie, super.
Nie rusza się!
Broń się.
Dobra, jak nie chce się bić, to nie, po prostu bramę otwórz. A oni powinni przejść dalej. Właśnie, idealnie.
Kto tam idzie? Pokażcie się!
Broń się.
No przecież tu stoję, czekam na ciebie wręcz.
Kim jesteś? Nie ruszaj się! Całkiem nieźle. To dla ciebie!
No i jeszcze raz Robin, ale tak solidnie tym razem, okej? Świetnie.
Tam, nie ruszać się!
Broń się.
No chciałam najpierw strzały. No, idealnie i jeszcze łucznika. Aha, mamy lekką blokadę, widzę.
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Nie, nie sądzę.
On musi zejść z tych pieprzonych schodów, żebym ja mogła mu cokolwiek zrobić. Robin!
Broń się.
Dobra, bo to... Nie, to już jest po prostu nie fair, nie? To jest już po prostu taka przesada w tej grze.
Co? Kto?
Łucznicy za plecami!
Dobra.
Żegnaj, żegnaj.
Teraz ja bardzo pilnie potrzebuję Willego.
Widziałem cię!
Ustawić się!
A tu mi się bardzo źle dzieje, widzę.
Ej tam, nie ruszać się!
Jeszcze zobaczysz!
Poddaj się! Wracaj i walcz! Jeszcze ci pokażę!
Zdechniesz czy co?
Pięknie, John. Wyczyściłeś po prostu, nie? Jesteś zajebisty. Świetnie.
Jeszcze zobaczysz! Żaden z ciebie mocarz.
No, chodź, malutki.
Da fuck. Spieprzamy, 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 John.
Robin, ja...
No ja wiedziałam, że mi się ten zapis przyda, ja to po prostu chyba czułam w kościach. Tego jeszcze raz.
Jeszcze zobaczysz.
Najpierw mały John musi ogłuszyć Paladyn.
Zabrakło ci
A gdzie
Ktoś ty?
szczęścia.
wy się wszyscy podzieliście nagle?
Żaden z ciebie moc.
Łucznicy za plecami! Spróbuj jeszcze raz.
Patrz, on się nie rusza.
Boli! Ale on nie żyje.
Widziałem cię!
Dobra.
Panie!
Co jest, żołnierzu?
Po ogłuszaniu teraz trzeba szybko ocucić naszych, bo tam wojsko już się zbiera, widzę.
Między oczy.
Także cucimy, panowie, cucimy, bo sami sobie z tym nie będziemy niestety radzić.
Nie rusza się. Stać!
Widziałem cię!
Ustawić się! Ej tam! Nie ruszać się! Stój, kmiocie! Łucznicy za plecami!
Dobra, tam.
Rozśmieszasz mnie! Ej tam!
Tych mamy z głowy.
Nie ruszać się!
Teraz tak, Will wejdzie sobie tutaj do góry.
Całkiem nieźle. Broń się, bandyto! Łucznicy za plecami!
Dobra, tym się ty zajmiesz, ale Will wejdzie tu, bo jak widzieliście, byłam tam małym Johnem, jeden łucznik został ogłuszony tylko i nic go ani nikt nie dobił.
Spróbuj jeszcze raz! Kryj się! Mają łuki!
I skończyło się to bardzo, bardzo źle.
Jeszcze ci pokażę, zobacz. Jeszcze raz!
Dlatego tym razem trzeba naprawić ten błąd.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Aha.
Niecnoto!
To miło, że jesteś w niebie.
Całkiem nieźle.
Widziałem cię!
Will.
Ludzie!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Strasznie złe jest tutaj czasem targetowanie.
No już, wstawaj!
No co wstawaj, jakie tam wstawaj, bić go.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
No dobijcie tych żołnierzy, ludzie. Przynajmniej wstaną zaraz.
Kryć się! Mają łuki!
I będzie masakra.
Ej tam! Nie ruszać się!
Co za debile.
Jeszcze zobaczysz.
Oberwiesz!
Zdechniesz, czy co?
Nie, chyba nie mogę swoich dobić, co?
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Odsuń się, łucznik. Ja się tym
Ktoś ty?
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
zajmę.
Zdechniesz, czy co?
Widzicie? I
Chodź,
Hej,
nie mogę go,
pomacam cię moim cepikiem.
zaczekaj!
cholera.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Celowałem niżej. Oberwiesz!
What the fuck?
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Jeszcze zobaczysz.
Targetuj się do kurwy nędzy.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Zdechniesz, czy co?
Ja was przepraszam, ale już mam naprawdę nerwa na tą grę, delikatnie mówiąc.
Wracaj! Strzelam!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Kryć się! Mają łuki!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Jeszcze zobaczysz.
Łucznicy za plecami!
No widzicie, i raz się targetuje, raz się nie targetuje.
Pomacam cię moim cepikiem.
Ech, co on wyprawia?
I cholera wie.
Zdechniesz, czy co?
Dobra, dobijaj ich.
Jeszcze zobaczysz.
Oj, ci panowie się obudzili, świetnie, dzięki, że pamiętacie. Wiem, że oni poszliby pewnie dopiero jak ja bym...
Jestem najlepszy.
Jakbym tutaj ścięła... Otworzyła bramę. No ale sam fakt, cholerka.
Kto tam idzie?
Mega niefajnie.
Pokażcie się!
Nie rusza się.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Widziałem cię!
A ty tam się możesz do mnie strzelać.
Patrzcie!
No przecież mam tarczę, no popierdoliło, nie?
Bandyta! To boli!
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Widziałem cię!
Zasmakuj tego! Nie rusza się.
Ale bieda, słuchajcie.
Ej tam, nie ruszać się!
Zaraz mi zginie, bo... Ajajajajaj.
Idzie!
Idź tu, idź tu, idź tu, idź tu, idź tu. Dobra, jakoś trzeba to tutaj załagodzić. Dobra, i w tym momencie robimy zapis. Tak, na wszelki wypadek, bo oj, ciężko widzę, mi tu dzisiaj idzie, bardzo ciężko. Już na pewno sami słyszycie po moim głosie, że jestem już zdegustowana tym wszystkim. <clears throat> Właściwie czemu ja ci tam kazałam wejść? Nie wiem, nieważne. Gdzie jest Robin tu? Spoko, idziemy, albo nie idziemy, bo tam są
Widziałem cię!
brzydcy ludzie. Wszyscy nasi zginęli, tak? Czy nie?
Nie ruszać się! Nie ruszać. Mów, kim jesteś!
Nie no, ta, żyją?
Broń się! Celowałem niżej.
O co chodzi?
Niech cię sępy pożrą.
Broń się.
O, zajebiście, już jest po mojej grze.
To dla ciebie. Nie rusza się. No już! Ale szkoda. Zasmakuj tego! Udajmy się po posiłki.
Broń się.
No dobra, mam was jako tako. Teraz jeszcze małego Johna wam tu przyślę.
To dla ciebie.
Okej, robi się kiepsko.
Chodź, malutki.
Beze mnie!
Okej, okej, John! Okej, okej, jeszcze raz. Jeszcze raz. Już wiem, że nie mogę popełnić tego błędu. Jeszcze Will, dobra, zrobimy to troszeczkę inaczej w takim razie. Chodź, Robin, tu. Masz co prawda tylko jedną strzałę. No, mam wrażenie, że ona nam wystarczy w zupełności.
Widziałem cię!
O, właśnie tak.
Ej tam, nie ruszać się!
Okej, nie wystarczy nam.
Do ataku!
Niech się John tym zajmie.
Broń się!
O właśnie, na luzaczku. O Jezus Maria, ale wy się macie wszyscy odsunąć. Zwłaszcza ty, Will. Właśnie, właśnie, właśnie.
Wracaj i walcz, baranie łbie!
A to teraz ty z nim walczysz. To kto z nim walczy? Aha, no dobra, ważne, że skutecznie. Z tymi kusznikami to cholera będzie problem nad problemami. A i wycofujemy.
Ej tam, nie ruszać się!
Ah.
Broń się.
Jakie to jest dziwne.
No, chodź, malutki.
Tak, John, tak, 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 ogłusz go. Miejmy to z głowy, już po prostu kończmy tą głupią misję. Ah. A co ty tak... Aha, ty...
Broń się. Nie zasmakuj tego.
O Jezus, oni tu... O, da fuck to było! Czajcie, nie? Tutaj stał wrogi kusznik, tu stał nasz kusznik, tu stał kapitan, który widział tego kolesia.
Nowicjusz. Zasmakuj tego.
No, chodź, malutki.
I po prostu tak sobie stali.
No, chodź, malutki.
Poddaj się.
No, zajebiste po prostu.
Kanalia.
No, chodź, malutki.
O Jezus, miała być ósemka. No, ale wyszła spoko.
I między oczy.
I między oczy. Tak jest. Tak jest. Wesoła kompanio, chodź tutaj. Musimy się trochę pouleczać. Przy okazji zaraz sobie weźmiemy koniczynkę. Małego Johna możesz. Robina koniecznie. I Willa. A taka na razie olewamy. O, widzisz, tak. Chodź sobie tutaj. I weź sobie złoto. Ty lubisz złoto, lubisz się, jak coś się świeci. Więc sobie weź. No bieri. No bieri. Nie, nie, nie. Tam nie będziemy w ogóle Robina wysyłać na razie. Oby się udało, oby się udało.
Żegnaj.
Zajebiście. U. A, gdybyśmy wtedy nie uratowali tego faceta tej laski, która nas o to prosiła, w Leicester, jeśli się nie mylę, to tutaj byłby trup jej męża. No ale uratowaliśmy go, więc wszystko się szczęśliwie skończyło. Ojej.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Myślałam, że mnie nie zauważy. Spoko. Zauważył.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
No ale stoję przecież tyłem do ciebie i mam tarczę założoną, a ty do mnie strzelasz. The fuck? Will? Dzień dobry.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Dziękuję.
Żegnaj.
Myślałam, że to się nie uda.
Żegnaj.
A Willy, ty jeszcze siebie byś musiał uleczyć, bo jak ciebie nic nie uleczy, to będziesz troszeczkę mało pożyteczny.
Żegnaj.
Tak, tutaj biega sobie Godwin. Niech on sobie biega tam na razie. A my się zajmiemy w tym czasie łucznikiem.
Widziałem cię.
Tak, wiem, że mnie widziałeś, debilu.
No, chodź, malutki.
Przepraszam, że tak na ciebie mówię, ale już wzrasta we mnie po prostu irytacja. Z was czterech zapraszam tutaj.
Żegnaj.
Robina zapraszam tutaj. I jeszcze sobie zapiszemy, tak gdyby Godwin mnie pokonał, bo jest to oczywiście realne. Derby. Zapisz, tak. No i idziemy.
Zbój Robin. A więc zdecydowałeś się wkroczyć do leża lwa. Przybywasz się poddać? Mój kat chętnie cię przywita.
O nie, milordzie. To moje ostrze chce się z tobą spotkać. Czas na ukłony.
Bez obawy, mój mały. Gdy z tobą skończę, moi ludzie jeszcze się z tobą zabawią.
Jacy ludzie? Tu ty już nie ma
Zaraz cię
Broń się.
żadnych ludzi.
zniszczę. Nie może być.
No nie może być.
Słyszę, jak pękają. Osobiście obedrę cię ze skóry.
Oczywiście.
Wyciągnij drugą rękę.
Au! Au!
Osobiście obedrę cię ze skóry.
Robin, w złym momencie. W złym momencie dziś się stamina kończy. W bardzo złym momencie.
Zaraz.
Robin do cholery.
Zaraz.
No i kończ go. No kończ, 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 kończ.
Zaraz. Kmiot.
Och. Pozwoliłam ci uciekać. No i mnie zabije, no i mnie cholera jasna zabije.
Biedny mały chłop.
The fuck! Przestań się bronić! Proszę cię.
Nie może być. Osobiście obedrę cię ze skóry.
No.
Drugą rękę.
O.
Wszystko jest takie czarne.
Chwała Bogu. Śmierć Scathlocka to poważny cios dla wojsk uzurpatora. W stanie całkowitego rozbicia z powodu śmierci wodza żołnierze prawie nie stawili oporu wojskom Ranulfa i Godwina. Jakim wojskom Ranulfa i Godwina? Wesołej Kompanii chyba. Jednakże książę Jan z pewnością nie da sprzymierzeńcom Robina czasu na zorganizowanie obrony zamku.
Z pewnością nie da nam czasu, ale... O, kilku naszych powróciło z misji szpiegowskiej. Fajnie. Ale tym zajmiemy się naprawdę już w następnym odcinku, bo wykończyła mnie ta misja w 100%, w 100 po prostu procentach. Oj, przepraszam Was bardzo za moje klnięcie i niedociągnięcia w samym gameplayu, ale niestety to było naprawdę irytujące dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, za niedociągnięcia jeszcze raz sorry i widzimy się, mam nadzieję, niedługo. Trzymajcie się. Cześć!